Wszystkich w tym świątecznym odcinku. A dzisiaj mamy 24 grudnia, wcale tego nie nagrywam 19, więc widzicie za 5 dni. I gram ze Sigma ekipką, to jest, ja jestem Freeze 2.0 i to jest moja ekipka Sigma. I weźcie, złóżcie życzenia świąteczne.
Wesołych świąt i szczęśliwego.
Wszystkiego dobrego!
Tak, wesołych świąt! I mam nadzieję, że nie rzucili...
Wesołych świąt!
Ja mam nadzieję, że nie rzuciliście kolacji wigilijnej i polecieliście oglądać, tylko zjedźcie sobie z rodzicami, czy tam babciami, otwórzcie prezent, a potem oglądacie odcinek, tak? Mamy świąteczne skiny, więc no, oprócz Olka, który jest trans i był jednorożcem, ale teraz nieważne. Dobra, więc zaczynamy i zobaczymy, czy ja będę niedobrym Among Usem, czy będę dobrym kosmitą, czy złym kosmitą.
Zrobi się Ale jestem skrzatem.
I teraz będzie
Zobaczmy.
Broń to posłyszę.
lepiej niż wtedy.
I widzowie, ja tutaj chcę...
My się wyciszamy.
Ja ich teraz delikatnie ściszę, żeby nie było słychać, co oni gadają. I ja wam chcę, moi drodzy, życzyć najlepszych świąt. Mega, mega, mega wesołych. Mam nadzieję, że będziecie mieli bogate prezenty. I napiszcie mi w komentarzu, tak, odpowiedź na moje pytania. Co dostaliście na Wigilię? Czy dopiero dostaniecie? Napiszcie mi, czy dopiero dostaniecie, czy już dostaliście. A jeśli dostaliście, to napiszcie co. Więc tutaj robimy... Oj, zamknęli się tam we dwie. A kto tam był? Dobra, już ich mogę podgłośnić. Ktoś tu był, tu będzie ciało. Tu będzie martwe ciało. Albo nie. Mhm.
Słuchajcie mnie.
Czego chcesz?
Jestem scientistą. Ja widzę, jak ktoś umarł. I ona umarła. I chciałem tylko tyle.
Ja umarłam.
Aha!
Jowita umarła.
I to tyle?
Jowisz.
No to nie, chyba się nie opłaca w ogóle głosować i po prostu lecimy dalej.
Zróbmy skipa i tyle.
No skipujemy, skipujemy.
Skip. No właśnie, trzeba powiedzieć. Sosik to jestem ja, różowy to jest Zuzia chyba, niebieski to jest Gabi, czerwony to jest Lena, czarny jest Olek,
Nyga.
a żółta jest Jowita. Dobra, skipujemy. Jakieś tam dramy robią.
Olek.
Dobra.
Dobrze.
Ja się będę odzywać.
Skoro wiecie, że mamy dzisiaj tutaj...
Olek. Średnio.
Dobra, wydaje mi się, że... Ej, dobra, Lena jest chyba impostorem, bo ona wychodziła z wenta.
Ej, ja wam mówię prosto z bani. Mi się wydaje, że to jest Zosia, bo ona...
Stop, stop, stop. Stop.
Zosia została.
Mówicie, ale mówicie
Dobra, cisza, Olek mówi, bo Olek ma mikrofon.
Mi się wydaje, że to jest Zosia, bo ja do niej podszedłem, nie?
No.
Ona do mnie Próbowałem podbiec, ale później przyszedł ten, ale później przyszła niebieski i ona sobie nie chciała już.
Mhm. Mhm.
I sobie wróciła.
Nie, ale wiecie co? Ej, dobra, możecie mnie wyrzucić, ale mi się wydaje, że to jest Lena, czyli czerwony, bo ona chyba tak jakby wychodziła wprost od Wenta. Ona, bo ja byłam w Shieldsach i ona dosłownie wprost od Wenta wyszła.
Ej, no tak.
Ja głosuję na Lenę, bo ona dosłownie wprost od Wenta.
Ej, nie, no to tak.
Bo ja, ale nie głosujcie jeszcze, ten, bo ja jestem ogólnie detektywem i nie wiem, Zosia chyba coś tam miała i ja robiłam zadanie i tam akurat był ten.
Ej,
Jakie to było zadanie? Na czym polegało?
możecie dać papryki głos?
Na czym polegało to zadanie?
To było takie, że był jakby taki, był
Czekajcie, zaraz dołączę.
Cicho, że co?
jakby taki plaster i musiał, i ono było jakby takie.
A, no to dobra, no to jednak Lena nie jest impostorem. To Lena nie, to Lena nie.
Tylko teraz ja mówię. Dobra, to ja skipuję, bo ja nie mam na
Ja dałam na Lena, ale Lena nie jest, Lena nie jest.
No to jak dla mnie Lena, a jak nie Lena, to nie wiem.
No nie Lena, bo Lena by nie wiedziała, na czym polega ten task.
Dobra, a kto inny? Zosia. Mówili też.
No dobrze, no to głosuj na mnie, no.
Zosia za mną biegała. Ej, czemu ja zagłosowałam na Olka, jeśli chciałam na Zosię zagłosować?
Nie wiem. Ej, wywaliło ogólnie Lenę i Olka, więc jest ciekawie. A ja jestem teraz impostorem i idę właśnie zabić różową chyba. Ja muszę poczekać, muszę włączyć sabotaż i ten, widzowie. Teraz się zabiję.
Jaki masz włączony mikrofon, Zosia?
O kurde! Dobra, idealnie udawałam, że jestem impostorem. Idealne to było. No dobra, no, wydało się.
Masz włączony mikrofon.
Tak szczerze to ja wam mogę powiedzieć, że ja trollowałam i że to jest niebieski. No chyba, że mi nie wierzycie.
A widzicie, jaki ja jestem mądry?
No Zosia, nie zwalaj.
Nie, to jest różowy, to jest różowy, możecie mnie wyrzucić, bo lubię robić trolle, ale to jest różowy.
Dobra, to różowe.
No tak, dobra.
Kurier z impostu został wyrzucony. Łatwo wygrałam z wami jako impostor. Łatwo, łatwo, łatwo.
Ja wygrałam z wami jako impostor. XD!
Aha, topła popchała.
Tam taka poprawę.
Zaczynamy rundę i będę impostorem na 100%, bo to jest magia świąt.
Ekwadory i tak kamerze ja tam.
Proszę, chcę być impostorem. No to nie był prezent. To nie był prezent, moi drodzy. Szły, pły, koła wody, pła, łe.
Ej, mega mały tasków, ja mam chyba dwa taski. Ej, ja.
No bo są dwa taski, ale jeden task to jest long task. Szły, pły, koła wody.
No nie. O.
O, czekaj, co?
To nie się.
Co się stało?
Impostor wyszedł. Ten wyszedł.
Co tu się stanęło?
Trzeci level.
Ej, poczekajcie, ja zaraz przyjdę. Weźcie jakoś pokażcie kodlenie albo coś.
Dobra. Lena, patrz. Lena, patrzysz? Nie wychodzi ze spodni normalnie. Jezu, ta ręka mi się trzęsie. Normalnie ja sobie spodnie.
Stawiamy się w kolejkę i będziemy tak.
Ej, czy ktoś zauważył, jak ja tak szybko robię, to że nie mam spodni? Spodni nie ma.
Masz!
A teraz to co? Świeciłam dupą. No Lena, widzisz?
Jestem moje impostorki.
A dołączyłaś, dobra. Lulajże Jezuniu, twoja perełką.
O kurde, bo zostawiłam włączone nagrywanie, no to trudno, no.
Wyglądam jak twój stary, raz o czwartej nad ranem.
Jem sobie żelki, bo jestem głodna, ale w sumie chyba jednak nie jem, bo się nie najem.
Ja będę takie jakby no.
Jeśli coś jecie, to życzę wam smacznego i mam nadzieję, że jecie jakąś pyszną potrawę wigilijną. Napiszcie w komentarzu, co jecie właśnie. Napiszcie w komentarzu hashtag żelki, a ja wam dam serduszko. Ej, jeszcze nie? Co? Przed chwilą się odciszyłam i powiedziałam, że jestem impostorem. Chyba nie zareagowali. No, co tam?
Imposters you.
Co you? Tu jest nas dużo, więc wiesz, że you w liczbie mnogiej też może oznaczać w.
Imposters you.
Rzeczy.
Are you, are you, are you?
You are. Co?
You are, tak.
Ej, bo wszyscy jesteście wyciszeni, ale kto jest impostorem według jej?
Według jej ty. Soplik.
No dobra.
Bo powiedziałam, że jesteś impostorem.
No dobra.
Okej.
Ej, możesz powiedzieć tej Zuzi, żeby przestała mnie wyciszać?
Zuzia, nie wyciszaj go! No dobra.
Ją też wyciszyli.
No to ja jestem.
No i mnie wyrzuciło.
Jestem trans, wyszedł z gry?
Ja
No bo ona co chwilę mnie wyciszała i chciałem się wyciszyć, ale...
Było równe. Dnia.
No to się nie wyciszajcie po prostu.
Ale to ona mnie wyciszyła.
Lepiej.
Widzę. Chcesz pić? Chcesz pić?